Zacznę od gratulacji dla, dla y, drużyny, która wygrała trzy zero, oczywiście przekonujące zwycięstwo. Y, Kluczowa była bramka na dwa zero. Do tego momentu bardzo mocno wierzyliśmy, że ten mecz jest y, co najmniej do zremisowania, jak nie do wygrania. Y, Stwarzaliśmy sytuację, byliśmy drużyną, która oczywiście przegrywając prowadzi grę. G K S w tym momencie zaczął grać z kontry. Musieliśmy na pewno podjąć to ryzyko. Ryzyko zostało podjęte, no niestety straciliśmy bramkę na dwa zero. No i myślę, od tego momentu niestety gra już wyglądała tak, że, że straciliśmy swoje atuty. Od tego momentu raczej G K S był drużyną, która sobie spokojnie kontrolowała przebieg meczu, dyktowała warunki. Ja na pewno też dziękuję moim zawodnikom za zaangażowanie, ale to nie wystarczyło dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Ja myślę tak, chcieliśmy to spotkanie wygrać. Powinniśmy to spotkanie wygrać i wygraliśmy to spotkanie, więc dziękuję, gratuluję chłopakom. Tym bardziej, tym bardziej, że jest to pierwsze zwycięstwo na naszym stadionie w rundzie wiosennej i dodatkowo, że jest to mecz derbowy, e, wygrany trzy do zera po, po na pewno ciężkim spotkaniu, ale dla nas liczą się dzisiaj te trzy punkty bardzo ważne. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Mam pytanie do trenera, może być krótkie. Jest panie trenerze, po dzisiejszym meczu pan jest bliżej, czy w tym samym momencie, jeśli chodzi o zestawienie obrony, a zwłaszcza tej lewej strony?
Na tym się będziemy zastanawiać. Na razie myślimy o tym, że wygraliśmy trzy do zera. Mamy teraz następny tydzień pracy. Tak więc tutaj na pewno e, zawsze można szukać czegoś, ale myślę, że każdy sobie zdawa sprawę, że patrząc na to, jak graliśmy na wiosnę tu na naszym stadionie, myślę, że to, to nie był nasz najlepszy mecz, ale dzisiaj wygraliśmy trzy do zera, więc e, niekiedy piłki nie można zrozumieć. A dlatego jest taka fascynująca.
A jak pan ocenia dzisiaj postawę Tomasza Wisio, bo z, kibice mieli spore pretensje do jego gry w poprzednich meczach i wydawało się, że to jednak Pielorz zagra, bo on wszedł na Stali czy Garbacik, a jednak postawił pan dzisiaj na, na Wisiowa. Co, że tak powiem, jeszcze zadecydowało, jak pan ocenia?
Wygraliśmy trzy do zera, tak więc na pewno, na pewno Tomek, Tomek będzie nam potrzebny, jest potrzebny. Początek tego sezonu akurat tak się układał, że, że jak gdyby w tych niektórych sytuacjach, gdzie traciliśmy bramki, nie zachował się tak należy, ale to nie oznacza, że, że w jakiś sposób któregoś z zawodników będziemy korzyst- nie będziemy już korzystać, rezygnować. Dzisiaj zagrał, zagraliśmy na, na zero z tyłu. I tak jest w piłce. No, na początku, na początku tych y, sezonów y, wiosennego przeciwnik miał jedną sytuację, wykorzystywał. Dzisiaj na pewno trzeba powiedzieć, że G K S zagrał dobre spotkanie, ale to, co dla nas najważniejsze, to to, że nie straciliśmy bramki i zdobyliśmy trzy punkty.
Dzień dobry, panie trenerze. Jedno pytanie odnośnie właśnie tych zmian w składzie, bo oczywiście długa ławka, szeroka kadra jest dużym atutem. Też pytanie, jak sami zawodnicy odbierają czasami, czy jakieś automatyzmy gdzieś tam się nie, nie zatracają przez to, że, że siłą rzeczy kartki, kontuzje czasami wy, wy...
Wszyscy są na, na, na treningach, tak więc to myślę, że każdy ma z niego oczy otwarte, uszy przygotowane do tego, żeby słuchać, tak więc każdy jest w tym treningu, jeżeli coś robimy, no to taktycznego, każdy to widzi. Oczywiście jedni będą to lepiej wykonywać, drudzy, drudzy ewentualnie gorzej, jakieś zrozumienie między zawodnikami, między jednymi jest lepsze, no ale to też ma jak gdyby, jak gdyby takie wzajemne czucie się i, i nie zawsze tylko trening będzie powodował to, że ci zawodnicy się będą czuć. Niektórzy trenują ze sobą parę lat, a i tak na boisku jak gdyby nie do końca będą się rozumieć. Tak więc, tak więc ja myślę, że dzisiaj przede wszystkim w tym spotkaniu wszyscy zademonstrowali dużo zaangażowania, walki, tak jak na mecz derbowy trzeba wychodzić i grać i dzisiaj to, to wszyscy wykonali.
Generalnie więcej plusów w tej sytuacji, że jest powiedzmy szesnastu, osiemnastu zawodników. Bo...
No ja myślę, że tak.
Jeszcze zapytam, czy taką decyzję kiedyś pan pamięta ze swojej kariery piłkarskiej, jako dzisiaj podjął Tomek Foszmańczyk, ten strzał z czterdziestu pięciu metrów?
Tak, no oczywiście, że pamiętam. Nawet w szatni powiedziałem, że w mojej karierze przeżyłem dwie, dwie sytuacje takie, kiedy będąc na żywo zawodnicy strzelali bramki z, za połowy. Raz był to Tomek Hajto w meczu, meczu na Polonii Bytom, kiedy wygraliśmy jeden zero i też to była taka sytuacja, gdzie składając się do strzału widziałem, co będzie robił i krzyczałem, żeby tego nie robił. I strzelił bramkę. Dzisiaj patrząc na to, co, co, co Tomek e, Foszmańczyk chce zrobić, też krzyczałem nie. No strzelił. Także więc to jest, pokazuje, że niekiedy lepiej, żeby zawodnicy na boisku nie słuchali trenera.
To jedna, a druga sytuacja, pan już dwie takie pan pamięta, to właśnie czy to chodzi o tą dzisiejszą, jako drugą myślałem.
Dwie, no to jest dzisiejsza była dzisiaj, no.
A we własnym wykonaniu miał, miał pan takie pomysły?
Dzisiejsza była druga. Nie no, jest, takich umiejętności nie ma.
W W W kropka asa polska kropka p l.